Dobra, ja chyba pójdę, udam się w stronę tej e, tutaj pustyni, tylko nic nie mogę znaleźć. Co? Wioskę znalazłem! Dobra, się udam jak najprędzej do tej wioski. Może ktoś mi coś pomoże. Nie wiem, na przykład mm, jakąś informację da, bo ostatnio szukam strasznie jakichś youtuberów. Może kogoś znajdę z youtuberów tutaj na tej pustyni akurat, ale no nie mam pojęcia, czy ktoś tutaj będzie, czy nie. Dobra, jak z tego co widzę, to ta wioska jest strasznie opuszczona. Tutaj praktycznie nikogo nie ma, ale czekajcie, może jakaś informacja. Mhm, dobra, tutaj jest pusto. Może się udam w stronę... Nie, do tej kuźni, tak? To jest kuźnia? Nie, to nie jest kuźnia. Ale czekajcie. Tutaj coś mi śmierdzi, że tutaj jest coś napisane. Ej, tutaj jest coś napisane o tym, że tutaj niedaleko był youtuber Vito. Dobra, to ja szybko muszę się udać w tamtym kierunku. O, jest kuźnia, jest kuźnia. Mhm. Dobra, to do kuźni sobie dobę- przybie- przybiegnę tutaj jak najprędzej. Może coś znajdę, dobra. W skrzynce nic nie ma, ale jest zapisane tutaj coś. Ja tutaj widzę właśnie po minecraftowemu, po tych klockach wszystko widać. Tutaj był Vito. Pięć minut temu. To może ja go spotkam, może on gdzieś poszedł. W którą stronę on mógł pójść? Tam, tam czy tam? Ej, no dobra, ja lecę, lecę, może tam gdzieś znajdę. Co? Tam jest Vito! No jo, siemaneczko, z tej strony matruner kropka p l. No co tam u was słychać? No co moje robaczki? No witam was serdecznie. Dobra, słuchajcie, w ostatnim odcinku dobiliście siedemset łapek w górę. Jestem mega z was dumny i jestem mega zaskoczony, że wam się tak ta seria podoba. W dzisiejszym odcinku rozwalimy właśnie portret Vito. Na samym wstępie chciałem zaznaczyć to, że do Vita nic nie mam, jest naprawdę świetnym gościem i naprawdę e, go szanuję za to, co robi, za to, że fajnie to wszystko mu tak na YouTubie wychodzi i gratulacje stary, jeśli to zobaczysz, e, żeby nie było, że jakieś mam problemy do Vita, że go będę rozwalał, po prostu e, chcieliśmy zobaczyć, jakby to wyglądało, jakby zniszczyć właśnie portret Vito. Tak właśnie wygląda Vito Minecraft, e, tam są lucky bloki, które czekają właśnie na was. Także pamiętajcie, co sto łapek w górę, jeden lucky block więcej i jedno T N T więcej w następnym odcinku. Także mam nadzieję, że jeśli będzie dwieście łapek, to będzie będą dwa lucky bloku, lo, bloki z pozdrowieniami yy, dla widzów. Jeśli będzie tysiąc, to będzie dziesięć e, lucky bloków. Także wbijajcie te łapencje, jeśli tylko możecie. Prosiłbym was o to, żeby to kliknąć. A i pamiętajcie, że napisać hashtag Vito, to przypnę wam serduszko. Dobra, my zaczniemy od samego początku, tylko ja muszę włączyć team e, set zero, bo ponieważ znowu dzień mi zaczął e, tutaj zachodzić. Dobra, to co? Przejdziemy do pierwszego T N T, zobaczmy, co wypadnie. Co? Dynamit o mocy sto. Dobra, ja wyrzucam te ziemniaki, które miałem wcześniej tutaj, ale dynamit o mocy sto robi taką rozpierduchę, że zobaczycie, co się wydarzy. E, dobra, mm, dobra, e, to tak, gamę mode zero I game mode jeden. Ja już sobie przyszykuję tutaj. Najpierw game mode zero. E, przejdziemy do pierwszego Lucky Blocka, który widzicie już tam jest. E, także pozdrowienia dla pierwszej osoby, która napisała komentarz i została wylosowana. Jest to właśnie e, Violetta Dziaduś. Dziaduś. <laughs> Pozdrawiam cię. Nie! To ten Bob. Bob. Dobra, ja go na razie nie chcę. E, wiecie co? On będzie mi tylko przeszkadzał. Jeśli ja go wrzucę tylko tutaj... Aj, ucieka. Dobra. E, weźmiemy tylko jeszcze sobie y, Flint and Stone. Flint and Stone. Dobra, możemy sobie, będziemy odpalali nasze T N T. Dobra, rozwalimy pierwsze T N T, zobaczymy, jaką moc będzie miało, ale na samym początku może w tym kierunku, żeby po prostu roz-, zobaczyć, jak ono będzie mocno uderzało. Dobra, siła jest mega mocna, dlatego rzucimy mu tutaj może w tym miejsce gdzieś tam pod ucho. Zobaczymy, w ten portal gdzieś doleci? Doleciało, uwaga, ale rozwaliło, zobaczcie, jakie mocne jest T N T o mocy sto dynamit, o mocy sto T N T, dobra. Um, dobra, słuchajcie, przejdziemy do drugiego już tutaj T N T, którym będzie, już wam mówię, już wam mówię, co to będzie. E, klik. Meteor Shower T N T. Wiecie co, ja się na razie tego boję, bo to brzmi strasznie groźno. Tak, dlatego wezmę sobie, przejdę już do trzeciego T N T, które zobaczymy, co będzie. Pompej, nie, to też jest mega mocne, no nie. <laughs> Dobra, zostawimy to na dalej. E, weźmiemy sobie czwarte. T N T Firework, dobra, zobaczmy, jak, jak mocne to będzie. Może postawmy najpierw to w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten obraz podoba, ponieważ... E, o fuck, nie, mam nadzieję, że nie zniszczysz mi tutaj nic. Nie, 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 nie. O fuck. Nie, nie. Tylko oby nie naruszył. Uff. Dobra, te T N T będą na później, na potem. Dlatego Fire T N T było. E, już mamy cztery, czyli już tu przejdziemy do piątego, którym jest Kubik T N T. Dobra, to chyba jest słabe, dlatego sobie postawię tutaj w tym miejscu. Zobaczymy, jak Kubik T N T będzie wybuchało. Dlatego z-, na razie muszę zobaczyć. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. To rozwali mi wszystkie lucky bloki, e, które są właśnie na tym obrazie, dlatego przechodzimy od najsłabszych do najmocniejszych, żeby miało to wszystko sens. Dobra, Kubik T N T, zobaczymy, jaki duży będzie, takie czy większe. Eee, to jest słabe, malutkie. Dobra, przejdziemy w tym momencie do kolejnej osoby, którą będzie, już wam mówię, osoba o nazwie, dlatego już nie pokazuję, jeszcze nie pokazuję, dlatego o tu, szybko, szybko, dobra, e, gamę mode zero i oczywiście otwieramy Lucky Blocka dla osoby o nazwie Oliver trzysta dwadzieścia Jaku, nie, Jabukubu. Także pozdrawiam cię, Oliver. Nie! Gamę mode jeden. Dobra, uff, udało się, dobra. Przejdziemy do kolejnej osoby, którą będzie oczywiście kto?
Vitox Play, pozdrawiam cię Vitox, <laughs> bardzo podobny do Vito Play, Minecraft, <laughs> dobra, e, także ja sobie tylko klockę postawię, okej, postawiony klocek, rozwalamy, zobaczymy, co wypadnie. Heroes Blog, co to jest? Blocks Book, ej, ostro. Dobra, nie będziemy tego rozczytywać, także e, gamę, modę jeden i przechodzimy do kolejnej osoby, żeby to jak najszybciej te osoby widziały, co, co to, co to powypadało. Także e, Jakub y, Wysmolec, Wysmolec, pozdrawiam cię Jakubie, e, rozwalam do ciebie właśnie Lucky Blocka. Fajnie, że napisałeś komentarz, fajnie, że oglądasz. O kurczę, nie, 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 nie. Gam... Nie, zginąłem. Dobra, słuchajcie, wiecie co, co się stało? Spadłem, znaczy że zginąłem właśnie w tym momencie, także jakieś niefartowe te Lucky Bloki dzisiaj są. Dlatego przyjdziemy sobie, żeby otworzyć na przykład tego Lucky Blocka, który jest dla osoby o niku, już wam mówię, tutaj zrobię sobie mały podest, żeby um, mieć czas na ucieczkę. Oliwka Gulan, Oliwka Gulan, pozdrawiam cię bardzo serdecznie i rozwalamy dla ciebie Lucky Blocka. O, well, <laughs> well, this your problem, że to twój problem, także okej, Oliwka zrobiła nam problem, <laughs> świetnie. Dobra, pamiętajcie, że każde ileś tam łapek, sto, powiedzmy dwieście, trzysta, to jest odpowiednio jeden, dwa, trzy, yy, właśnie jeden, dwa, trzy, yy, Lucky Bloki z osobą w następnym odcinku, także słuchajcie, teraz przejdziemy do kolejnej osoby, także słuchajcie, musicie koniecznie zobaczyć, jest to Lars H T L P. Lars H T L P, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, otwieram dla ciebie e, Lucky Blocka, także uwaga, zobaczmy, co wypadnie. O nie, co to wy-, wyskoczyło na mnie? Wow, ta Magma Cube, Magma Cube, o Jezu, takie to jest wielkie. Wow, dobra, przejdziemy do tych dwóch kolejnych T N T, ale zobaczymy, co to się wydarzy, jeśli odpalimy to powiedzmy w tym miejscu, na przykład e, Pompej T N T. Pewnie będzie lag, dlatego się wycofuję, także zaraz zobaczycie, co to się wydarzy, jeśli Pompej T N T wybuchnie. Wow, zobaczcie, ole T N T zaczęło wybuchać. Dobra, ja szybko lecę tam, bo zaraz mi to rozwali. Dlatego muszę wylosować. Nie, nie. O, fuck. Dobra, szybko wylosujemy, póki nie rozwaliło. Uwaga, co to będzie? Ender T N T? Szybko. Dobra, z tego co widzę, to wypadło nam Ender T N T i Chemical Dynamite. Musimy koniecznie sprawdzić, co to nam zrobi. Meteor Shower. Musimy zobaczyć, jak zniszczy właśnie tutaj Vita. Vito, zobaczcie, płacze lawą. <laughs> Strasznie Vito płacze lawą, także teraz odpalamy tutaj, um, jak się nazywało? Meteor Shower. Uwaga, to będzie ostro, to będzie ostro, będzie piekło. Zobaczycie, e, pamiętajcie, że do Vita nic nie ma, Vito jest mega w porządku. E, z, kojarzymy się, także nie ma problemu. Mam nadzieję, że... Ej, co jest? Czemu nie ma efektu wybuchania? Ej, tu zaczyna coś wybuchać, ale to po drugiej stronie jest.
Wow, to spada i spada. Ciekawe, czy coś uderzy w coś inaczej. Tutaj obraz. Ciekawe. Dobra, spadki klatek są. Zobaczymy, jak to zniszczy. Słabo. Dobra, przejdziemy do Chemical Dynamite. Palimy, zobaczymy, jak będzie wyglądało. A, słabo. Myślałem, że będzie mocniej, ale to po prostu wyparza. Zobaczcie, że tak wyparza, jakby to po prostu kwas jakiś był. <laughs> Dobra. Ej, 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 co jakiś szlak był? Jakaś ścina. Dobra, spróbujemy jeszcze Ender T N T. Ender T N T mnie strasznie tutaj irytuje, żeby zobaczyć, jak to, co to będzie w ogóle, czy to powstanie jakaś wyspa, czy co. Także uwaga, zobaczmy, zobaczymy za moment. E, słuchajcie, zobaczymy, poczekaj. O. Uuu, ale mi to wywaliło. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem w ogóle? Co to było? Dlaczego mnie tak wywaliło tutaj gdzieś nie wiadomo gdzie? O, shit. Ej, no bez kitu. Halo, Minecraft. Dobra, ja chyba pójdę, udam się w stronę tej e, tutaj pustyni, tylko nic nie mogę znaleźć. Co? Wioskę znalazłem! Dobra, się udam jak najprędzej do tej wioski. Może ktoś mi coś pomoże. Nie wiem, na przykład mm, jakąś informację da, bo ostatnio szukam strasznie jakichś youtuberów. Może kogoś znajdę z youtuberów tutaj na tej pustyni akurat, ale no nie mam pojęcia, czy ktoś tutaj będzie, czy nie. Dobra, jak z tego co widzę, to ta wioska jest strasznie opuszczona. Tutaj praktycznie nikogo nie ma, ale czekajcie, może jakaś informacja. Mhm, dobra, tutaj jest pusto. Może się udam w stronę... Nie, do tej kuźni, tak? To jest kuźnia? Nie, to nie jest kuźnia. Ale czekajcie. Tutaj coś mi śmierdzi, że tutaj jest coś napisane. Ej, tutaj jest coś napisane o tym, że tutaj niedaleko był youtuber Vito. Dobra, to ja szybko muszę się udać w tamtym kierunku. O, jest kuźnia, jest kuźnia. Mhm. Dobra, to do kuźni sobie dobę- przybie- przybiegnę tutaj jak najprędzej. Może coś znajdę, dobra. W skrzynce nic nie ma, ale jest zapisane tutaj coś. Ja tutaj widzę właśnie po minecraftowemu, po tych klockach wszystko widać.